Codziennie od poniedziałku do piątku o dziewiątej piętnaście temat dla reportera. Czekamy na telefony w sprawach, którymi waszym zdaniem powinni zająć się dziennikarze Radia Elka Zagłębia Miedziowego i portalu regionu miedziowe kropka p l. Rozejrzyj się dookoła i powiedz nam, co jest nie tak na twoim podwórku, na twojej ulicy, w twoim mieście. Widzisz problem? Zadzwoń. siedemset sześćdziesiąt siedem czterysta czterysta. Codziennie od poniedziałku do piątku o dziewiątej piętnaście. Temat dla reportera.
Powtórka audycji o dziewiętnastej piętnaście.
Dobrze, dzień dobry, dzień dobry raz jeszcze.
Dzień dobry, witamy. Zaczynamy piątkowy temat dla reportera. Dołącza do nas Leszek Wspaniały.
Cześć Leszku.
No, siemanko, dzień dobry.
No siemanko, jak tam wdzianko.
A dziękuję, w porządku. Już roga, rogale opędzlowaliście?
No.
Oczywiście.
Ja też.
Ja wypchałem.
Ja, jedne, ja, jedne, ja, ja, jednego, ja jednego na miejscu jeszcze u Marcina, zanim przywiozłem do redakcji, także.
O, to dlatego jednego mniej było.
A, tego najlepszego wybrałeś.
No.
Najmniejszego.
Tak, najmniejszego.
Ale właśnie to mi się podoba, że one są zgrabne.
Tak.
Nie są jakieś wielgaśne, nie?
No właśnie, bo te takie z certyfikatem to one są takie duże.
One są takie, ja tak powiem, ja tak powiem, ja tak powiem wprost. One są takie seksowne.
<laughs>
A jakie są smaczne.
Tak, bardzo, bardzo.
Także bardzo dziękujemy, Cafe Meryk raz jeszcze. A teraz to już przechodzimy do konkretów. siedem sześć siedem czterysta czterysta to jest numer do nas. Pod ten numer dzwonicie, to właśnie pod tym numerem czekamy na wasze telefony, a wy zgłaszacie różne tematy, problemy. E, czasami wywołujecie dyskusje, czasami z, tak, a czasami kwiaty i motyle wysyłacie.
Wymianę opinii. Tak, właśnie. Bartek już bardzo chciał dzisiaj wysłać kwiaty i motyle.
I jak to...
Nawet
Tak, tak.
Komu? W, w,
rozpędził się.
Tak, tak, W P C-owi właśnie bardzo chciałem, bo e, słyszałem, że tak trochę znowu na, igrają z ogniem, a dokładnie z
W P C-owi?
Parą.
mieszkańcami. Igrają sobie, bo do wczoraj jeszcze nie było żadnej informacji, chyba tam do godziny dwunastej czy trzynastej, czy w ogóle cokolwiek będzie się działo, a tu się okazuje, że się dzieje.
No jeszcze, jeszcze wieczorem na stronie internetowej W P C u nie było w zakładce awarie ani grama informacji o tym, że kilkadziesiąt ulic w Głogowie jest dziś od wczesnych godzin porannych bez dostaw ciepła.
O. I powiedz mi, że nieważne są wtyki w życiu.
O, ważne są.
Bo bez wtyków byś nie miał tych informacji.
No, twoje zdjęcia, moje wtyki i a informacja już wczoraj po południu, późnym popołudniem była w portalu, tak więc no dzieje się. Aby jeszcze prawdziwe mrozy nie przyszły. W ogóle nie było mrozów tak naprawdę, bo to tam minus jeden czy minus dwa to, to tylko delikatne przymrozki. No, a co będzie jak y, sieknie jakimś mrozem? Choć też jakichś tam wielkich pewnie zim się raczej nie spodziewamy. Nie wiem, jakie tam są długoterminowe prognozy, ale, ale miejmy nadzieję, że te awarie będą cały region omijać. Choć to takie chyba pobożne życzenia. Takie mam przeczucie. No, były kwiaty i motyle wywołane przez ciebie, Bartku, ale na te na pewno nie zasłużyli po wczorajszym meczu piłkarze Chrobrego.
E, nie komentujmy.
Bo włącz... włączyłem sobie wczoraj tak jednym okiem na laptopa, szykując dla was newsy, informacje, a drugim na telewizor i tak patrzę jeden zero, chwila, moment, dwa zero, kolejna chwila trzy zero, po dwudziestu pięciu minutach cztery zero. Mówię, wyłączę. A nie, niech leci, zobaczymy, co będzie dalej.
No i nic ciekawego nie było dalej.
Swoje okazje Chrobry miał, ale ich nie wykorzystał, po czym w drugiej połowie niebiescy strzelili piątego gola i, i skończyło się pięć do zera.
siedem sześć siedem czterysta czterysta. Przypominamy numer do nas na antenę. Czekamy na kolejną osobę. Linia jest już wolna. Proszę dzwonić. Lubin, Polkowice, Głogów. Jakie macie dzisiaj tematy, które waszym zdaniem wymagają interwencji dziennikarza Radia Elka Zagłębia Miedziowego? Zachęcamy do telefonowania.
No wiecie, ale też tak się zastanawiam właśnie nad tym, że czemu tak jest na przykład, że na przykład, nie wiem, ulica Słowiańska tylko parzyste numery i tylko niektóre, nieliczne, a, a albo tylko na przykład jeden nieparzysty, albo tak samo, wiesz, że jak Konrada pierwszego, to czemu tylko ten, a nie wszystkie? <laughs> I to, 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 to jest dla mnie jakieś niezrozumiałe. No ale, ale mamy pełną listę miejsc, w których ulic, przy których no niestety, ale od dzisiaj od godziny piątej rano mm, no nie ma ciepła. Więc jeżeli ktoś jest zainteresowany, czy na przykład na jego ulicy jest, to może sobie to sprawdzić na naszym portalu miedziowe kropka p l. I polecamy zaglądać. I polecamy też dział Nie przegap i co gdzie kiedy.
Szczególnie, że weekend bardzo blisko, a w ten weekend bardzo dużo wydarzeń w naszym regionie, kulturalnych, sportowych, świątecznych.
Patriotycznych.
Zapraszamy, tak właśnie, patriotycznych, więc warto skorzystać z tej oferty i z tego, co tutaj umieścili organizatorzy wszelkiego rodzaju imprez. Można się wybrać do Polkowic, do Lubina, do Grębocic, do Jerzmanowej, do Radwanic. No, moi drodzy, w wielu miejscach naszego regionu bardzo dużo się dzieje, więc zachęcamy, czytajcie o tych wydarzeniach. Organizatorzy, dorzucajcie też swoje wydarzenia u nas na miedziowe kropka p l w zakładce co, gdzie, kiedy. To jest bezpłatna forma, bardzo prosta, bardzo łatwa. Tutaj klikacie przycisk utwórz wydarzenie, wypełniacie formularz i voilà, gotowe.
Voila.
Tak, tak, nawet jakby ktoś chciał ponarzekać, że nie ma w czym wybierać, to by skłamał, bo naprawdę każdy znajdzie coś dla siebie. Czy na przykład podczas obchodów Święta Niepodległości w Jerzmanowej tam z pewnością sołectwo i koło gospodyń wiejskich przygotują takie pyszności, że ja to z marszu tam uderzę na jedno ze stoisk, tam gdzie będą pierogi z gęsiną, bo w ubiegłym roku to jadłem i delektowałem się po prostu każdym kęsem, tak więc tam w tym roku w Jerzmanowej w poniedziałek jedenastego listopada na pewno sobie skosztuję pierogów z gęsiny.
siedem sześć siedem czterysta czterysta, zapraszamy, to jest temat dla reportera. Czekamy na kolejne tematy, kolejne telefony, może głosy w dyskusji, może na temat tej awarii, o której wspominała dzisiaj nasza słuchaczka, może coś zupełnie innego. Zachęcamy, korzystajcie, siedem sześć siedem czterysta czterysta.
Jeśli w nadchodzący weekend będziecie korzystać z tych atrakcji, które są przygotowane na świeżym powietrzu, no to pamiętajcie, żeby się właściwie ubrać, bo temperatury w ciągu dnia maksymalnie do ośmiu stopni, nie no w sobotę dziewięć, Ale w niedzielę osiem, sześć, przepraszam, a o poranku minus jeden, natomiast w poniedziałek osiem i pochmurno, a na szczęście bez deszczu, tak więc...
To dobrze, że to ty pogody nie, nie robisz. <laughs> Bo, bo byś tak powprowadzał w błąd wszystkich tutaj w ciągu sekundy.
Bo co?
Dobrze, dobrze. Żartujemy sobie oczywiście, ale, ale tak jak Leszek mówi, pamiętajcie, żeby się ubierać po norwesku. E, czyli tak, że jeśli ma być chłodno, no to się ubieracie tak, jak ma być chłodno, a nie, że później jest wam na przykład za chłodno. Mm, bo pogoda zawsze jest. Tylko jesteśmy często źle ubrani.
No tak, trzeba się dostosować po prostu do aury, a mam nadzieję, że,
Że co?
że w końcu poprawi się trochę aura, ale chyba nie ma takich prognoz dobrych.
Proszę cię, jest listopad, co ty, czego ty oczekujesz, że to będzie październik?
Słońca, więcej słońca, chociaż tyle.
Październik dwa? To nie jest październik dwa.
No, byłoby miło, byłoby miło, nie pogardziłabym, no ale faktycznie listopad rządzi się swoimi prawami, ale gdyby było więcej słońca, byłoby ekstra.
<laughs> To i tak cieszmy się, że jest tak mało opadów deszczu, już by się przydały te opady deszczu.
Ale będą opady deszczu w kolejnym tygodniu, z tego co widzę.
Ale niewiele.
Ale co ja widzę, w końcówce listopada nawet burze z piorunami <laughs> mają być.
Tak. I widzę, że jest nawet opady zaraz po tych burzach śniegu z deszczem.
Tak, grudzień ze śniegiem.
No ciekawe,
No to już to...
Ale to tylko tam kilka dni.
ciekawe, ciekawe jest. No to będzie można na tych chwastach zjeżdżać z budowlanych.
O, właśnie.
<laughs> Tak jest.
Z górki na pazurki.
No drodzy słuchacze, siedem sześć siedem czterysta czterysta. Początek tygodnia przecudny, wtorek później też, środa także, no czwartek jak cię mogę, no ale... Ale dzisiaj?
Może niektórzy już weekend zrobili.
No nie wiem. Właśnie też przyszło mi to na myśl, ale chyba
Albo, albo...
Albo, albo zbierają chrust na opał.
nie.
Albo op, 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 opychają się rogalami.
A może, albo chrust na opał, mówię ci.
Tak.
Bo jak w tylu ulicach zimno, to zaraz zobaczysz, ile gałęzi i innych rzeczy zniknie.
Koksowniki wyjdą na ulicę.
Oby nie.
Oby nie, bo się, źle się kojarzą.
Bez przesady.
To może wy macie jakiś temat właśnie.
Siedem.
Kasiu, co cię ostatnio zbulwersowało?
Siedem.
siedem sześć siedem czterysta czterysta, zadzwoń proszę, powiedz.
Nic mnie nie zbulwersowało.
No to widzisz, to nie dziwmy się, że słuchacze nie dzwonią, skoro ciebie nic nie zbulwersowało.
No to co dobrego?
No a co dobrego, no komu kwiaty i motyle, no?
Rogale. Dobre, pyszne,
No,
No dobre, dobre, no
smaczne.
rogale były dobre, to prawda.
tak.
Rogale były dobre.
O, jest telefon.
Mamy telefon.
Halo, halo, dzień dobry.
Dzień dobry, witamy.
Dzień dobry. Troszeczkę z, z innego tematu. <clears throat> Żukowice, nie lubię, sklep Dino. Pojemnik na rzeczy um, używane, ludzie tam wsadzają. Powiem szczerze, nie ma żadnego numeru telefonu na tym pojemniku. Wszystko jest obok.
Mhm.
Szkoda tych rzeczy. Ludzie dali z dobrego serca, wszystko leży wyrzucone na zewnątrz. Nikt się tym nie interesuje. To już jest drugi tydzień.
Ten pojemnik jest przy Dino w Nie Lubi, tak?
Tak, dokładnie tak.
Okej.
Dobrze, mamy zanotowane.
Okay. Postaramy się tutaj zainterweniować. Bardzo dziękujemy.
Dziękuję bardzo. Do widzenia.
Do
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 usłyszenia.
widzenia.
usłyszenia.
Swoją drogą, swoją drogą zastanawiam się, dlaczego faktycznie na tych niektórych pojemnikach w ogóle nie ma numeru kontaktowego.
No a jeśli... A swoją drogą, jak już mamy jakieś ciuchy do oddania, a widzimy, że pojemnik jest przepełniony, to może chwilę poczekajmy, żeby go opróżnili i wtedy wrzućmy, nie kładźmy obok.
Albo, no właśnie, no bo tam później się tak robi, jak się robi, nie?
No szczególnie jak jest taka pogoda już teraz jesienna, czasami pada, czasami rozwiewa te rzeczy, jak jest silny wiatr.
Tak.
No i później jest jak jest.
Szczególnie jak to jest na przykład leciutka koszula.
Na przykład.
Ona tam później powiewa na tym wietrze.
No właśnie.
Jak, jak ta flaga na maszcie.
No ażcie, właśnie miałem to mówić. <laughs> Dobrze, dziewiąta dwadzieścia siedem na zegarku. Był kolejny telefon, czekamy na kolejne.
Biało-czerwonych elementów w niedzielę dziesiątego listopada, nie jedenastego, tylko dziesiątego nie zabraknie w rynku Starego Miasta, głównie na placu między ratuszem a teatrem, bowiem tam odbędzie się Wigilia Święta Niepodległości. Od szesnastej do dziewiętnastej dziać się będzie naprawdę sporo, między innymi przegląd piosenek patriotycznych w wykonaniu zuchów i harcerzy, będą też recytacje, mini koncert Orkiestry Zakładowej Huty Miedzi Głogów, wspólne odśpiewanie hymnu Polski, a także pieśni Legiony, no i też wspólne odtańczenie Poloneza, a po nim największy tort, jaki widziało miasto, tak organizatorzy to awizują, tak więc e, będzie można skosztować coś na słodko, ale też e, żołnierze czwartego Głogowskiego Batalionu Inżynieryjnego częstować będą pyszną wojskową grochówką. Tak więc od szesnastej do dziewiętnastej zachęcamy do udziału właśnie w tym wydarzeniu. Harcerze rozdawać będą kotyliony i chorągiewki, ale organizatorzy zachęcają też mieszkańców, aby przyszli z własnymi biało-czerwonymi elementami na to właśnie wydarzenie.
No tych elementów biało-czerwonych już nie brakuje, bo i widzę flagi miejskie powiewają między innymi na ulicy Grodzkiej i flagi polskie oczywiście też powiewają na ulicy Grodzkiej. I nie tylko, bo i w Lubinie przecież i w Polkowicach także już te flagi powiewają. Natomiast mówisz, że będzie tort.
Tak.
Będzie tort.
Będzie. Co już...
Na pewno biało-czerwony będzie, czyli wkład będzie czerwony z truskawki na przykład albo malinki, a góra będzie taka ładna z mascarpone na przykład.
Ale będzie też wata biało-czerwona. Cukrowa.
Biało-czerwona wata cukrowa?
Mhm.
Hmm?
Wybacz, Leszku, nie jestem fanem waty cukrowej.
Ja też nie, ale mówię, bo to jest w programie.
<laughs> Rozumiem. Ale jestem pewien, tak, jestem pewien, bo młodzież uwielbia watę cukrową.
Te dzieciaki będą zachwycone.
Ja nie, jak, jakoś nigdy fanem nie byłem, ale taki tort. Dobry tort nie jest zły.
No właśnie, a później ta grochóweczka albo w odwrotnej kolejności.
No po głównym jedzeniu deser.
No wiesz, niektórzy wolą najpierw na przystawkę torcik, <laughs> później na obiadek grochówkę i na deser znowu torcik.
Ja mogę, wiesz, ja mogę na śniadanie rogalika, na obiadek torcika, na kolację coś mi też mogą jeszcze zaserwować.
A
<laughs>
tylko nie róbmy tak, że jedną łyżeczką grochówka, a drugą tort i to naraz, bo to się może źle, źle skończyć.
Ale przecież i tak się zmiesza. Przecież i tak się w żołądku zmiesza.
No, no jasne, że tak. Tylko różne żołądki różnie na takie mieszanki reagują.
No to będziemy mieli biało-czerwoną. <laughs>
Moi drodzy, dziewiąta trzydzieści.
Dobra, to reklama.
Dzwońcie do nas siedem sześć siedem czterysta czterysta.
Reklama.
Szukasz dobrych drzwi? Znajdziesz je u nas. Salon Drzwi Antaba zaprasza po drzwi wejściowe i wewnętrzne. Z naszym montażem będzie taniej, a montaż wykona autoryzowana grupa montażowa. Salon Drzwi Antaba, Głogów, ulica Elektryczna dwa.
Prezydent Głogowa Rafael Rokaszewicz zaprasza na ostatnie w tym roku spotkanie z mieszkańcami z cyklu Porozmawiajmy o Głogowie. Spotkanie odbędzie się dwunastego listopada w sali Rajców w Miejskim Ratuszu. Początek spotkania o godzinie siedemnastej.
Drodzy Głogowianie, spotkajmy się, aby porozmawiać o naszym mieście. Do zobaczenia. Rafael Rokaszewicz.
Kasiu, świetnie ci w tych nowych okularach.
Cieszę się i bardzo ci dziękuję.
Wow, Kasia, zamurowało mnie. Wyglądasz zjawiskowo w tych okularach. Gdzie je robiłaś?
W Okomedzie na Słodowej. Nigdy nie miałam tak cienkich szkieł, a w tej oprawce Gucci po prostu się zakochałam.
<laughs> Szkoda, że nie we mnie.
Okomet Optyk Okulista w Głogowie, ulica Słodowa dwa. Tu znajdziesz świetne okulary. Zapraszamy. To jest wyrób medyczny. Używaj go zgodnie z instrukcją używania lub etykietą. Rogal Marcina tylko w Kafemeryk. Stworzony z maślanego ciasta półfrancuskiego oraz białej masy makowej z dodatkiem miodu i skórki pomarańczowej. Rogal Marcina tylko w Kafemeryk w Głogowie.
Reklama.
Codziennie od poniedziałku do piątku o dziewiątej piętnaście temat dla reportera. Czekamy na telefony w sprawach, którymi waszym zdaniem powinni zająć się dziennikarze Radia Elka Zagłębia Miedziowego i portalu regionu miedziowe kropka p l. Rozejrzyj się dookoła i powiedz nam, co jest nie tak na twoim podwórku, na twojej ulicy, w twoim mieście. Widzisz problem? Zadzwoń. siedemset sześćdziesiąt siedem czterysta czterysta. Codziennie od poniedziałku do piątku o dziewiątej piętnaście. Temat dla reportera.
Powtórka audycji o dziewiętnastej piętnaście.
No i wracamy i, i od razu odbieramy.
już odbieramy.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Słuchamy.
Ja w sprawie takich małych krzaczków, które wyrastają na obrońców pokoju trzynaście i wyjeżdżając z tego przedszkola, które tam się znajduje, zasłania całkowicie wyjazd z tej drogi.
mhm.
Czy możecie coś poradzić?
Na obrońców pokoju trzynaście?
Wyjazd od strony przedszkola.
Tak.
Od tam jest przedszkole numer?
Ja nie wiem, jaki tam jest numer tego przedszkola. To jest to, to oddane niedawno.
A to jest to, to jest to nowe? To nowe, czy to, to chyba siódemka jest.
To no, no, nowo oddane. Siódemka chyba, no.
No. Dobrze, notujemy. W takim razie bardzo dziękujemy.
Mamy zanotowane.
Proszę bardzo, bo mówię, tam coś się kiedyś coś stanie, bo się wyjeżdża na, prawie że na chodnik, za, za, zasłania przejście ludziom.
Mhm.
Dobrze, mamy, mamy.
No to mamy zapisane. Bardzo dziękujemy za ten telefon. Serdecznie pozdrawiamy.
Fajnie, dziękuję.
Do usłyszenia.
Do usłyszenia, mamy zanotowane, a ja tylko przypomnę, że obrońców pokoju trzynaście C też bez ciepłej, bez ciepła dzisiaj.
I zapraszamy. Tak, mamy następny telefon.
A teraz odbieramy telefon. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Słuchamy.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Ja bym chciał zgłosić tutaj problem odnośnie jednej ulicy, jaka ograniczenie jest do trzydziestu kilometrów na godzinę.
Tak?
Jest to ulica Mechaniczna.
Mhm.
To jest przy rondzie Żołnierzy Wyklętych, zjazd Henryka Głogowskiego w stronę Mechaniczną i tutaj po prostu samochody urządzają sobie wyścigi po sześćdziesiąt siedemdziesiąt kilometrów na godzinę jeżdżą, nawet z dziećmi nie można spokojnie spacerem przejść.
Mm.
Na, na mechanicznej, tak?
Tak, tak, to jest ulica Mechaniczna.
Mhm. Tam jest trzydziestka, wąska droga i jeszcze, jeszcze się tak rozpędzają chyba.
trzydzieści, tak, tak, po prostu na drodze, na, na drodze stoją samochody i
No właśnie miałem mówić, czy to jest to miejsce właśnie, gdzie te auta parkują przy domkach jednorodzinnych, tak?
dokładnie tak, dokładnie tak.
Okej, dobrze. Czyli to ten pierwszy tutaj odcinek od Henryka Głogowskiego.
Tak, tak, szczególnie właśnie ten, ten pierwszy, yy, bo, bo mówię, jest strasznie. Mo-, może dojść do tragedii. Tutaj trzeba naprawdę być czujnym i policji nie widziałem ani razu. A jestem mieszkańcem tej okolicy, tak więc czekam, aż się coś dziwnego wydarzy.
Mhm. Oby nie, oby nie,
Oby nie.
To lepiej
także...
Oby nie.
chyba wcześniej zgłosić na przykład w, poprzez sieć i skorzystać z krajowej mapy zagrożeń bezpieczeństwa.
Dobrze. Tak, można też tam zgłosić.
Myślę, że to jest taki temat, który tam spokojnie można zgłosić, więc polecalibyśmy panu taką możliwość.
Tak, także samemu też można tak kliknąć tam w mapę zagrożeń, natomiast my też temat mamy zanotowany.
Wtedy policja musi takie miejsce sprawdzić i skontrolować.
Zdiagnozować, tak. Bardzo dziękujemy.
Dziękuję, kłaniam się.
Do usłyszenia.
Dobra. A wy, drodzy kierowcy, tam wiecie, no, jak jest trzydzieści, to jest trzydzieści, no.
Bez przesady. Na, tak, w tak, na takiej uliczce.
Halo, halo?
Dzień dobry, witamy.
Dzień dobry. Ja dzwonię w takiej sprawie. Chodzi o skrzyżowanie ulicy Spadzistej z ulicą Wita Stwosza, a dokładnie o przejście dla pieszych właśnie tam, gdzie często przechodzą uczniowie do,
Mhm.
Do szkoły.
do szkoły.
Mhm.
Tam jest przejście dla pieszych, są, jest ukośna zebra przy tym przejściu, ale notorycznie na tej ukośnej zebrze parkują samochody dostawcze, osobowe, różne.
Mhm.
I jadąc od strony Piastowa, no niestety zasłaniają to przejście dla pieszych. Piesi już są w połowie jezdni, a samochód dojeżdża do pasu. I za tych stojących samochodów niestety tych pieszych nie, nie widać.
Nie widać.
No i, i y, jadący właśnie y, no, od strony Piastowa, no, ma poważny problem.
Dokładnie.
Y, ostatnio byłam świadkiem, jak kierowca y, jadący właśnie od strony Piastowa gwałtownie zahamował, bo przejechałby tych pieszych, y, którzy już byli, no nawiasem mówiąc, na środku jezdni. No i, i jest to miejsce, i zresztą tam był taki też wypadek, gdzie chyba pielęgniarka idąca do pracy w, w M C Z-cie, właśnie została potrącona przez samochód. I chciałam powiedzieć, że tam notorycznie parkują samochody. Różne. I w związku z powyższym mam taki apel do kierowców, którzy tam zostawiają te swoje samochody, no i do policji, która czasami jedzie i nie widzi tego, że, że tam sobie co niektórzy parking zrobi.
Mhm, dobrze. To ja też polecam w ogóle samemu też kliknąć w mapę zagrożeń e, i tam zna- zaznaczyć właśnie ten, ten obszar, że tam jest parkowanie w miejscu, które utrudnia widoczność pieszych przy przejściu dla pieszych.
Mamy nadzieję też, że policja nas słucha i już wyłapuje sobie kolejne miejsce, które trzeba by skontrolować, a poza tym to faktycznie apelujemy do kierowców.
Natomiast my też, tak, przede wszystkim.
Tak, to od nas samych też wiele zależy, aby było bezpiecznie w naszym regionie, więc bardzo dziękujemy za ten telefon.
Tak, tu chodzi o kulturę kierowców, no
O, właśnie tak.
Tak jest.
i, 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 znajomość, i znajomość przepisów prawa, no bo przecież co z tego, że jest wolne, jak gdyby wolny kawałek jezdni, ale tam parkować nie wolno.
Kulturę i bezpieczeństwo.
Po to
Tak jest.
Tak, no i no i
są te pasy namalowane.
Tak, właśnie.
tak, i wyobraźnia też się przyda, co się może zdarzyć, gdy zasłonimy taki widok, a to jest istotne miejsce, jak pani mówi, przejście dla pieszych.
Bardzo dziękujemy za ten telefon.
No, aha, i chciałam powiedzieć, że właśnie to, co widziałam i, i, te, i, tego, i ten samochód, który gwałtownie zaparko-, zatrzymał się, no wpadł w poślizg, a przechodziły trzy osoby.
Tak?
Jedna osoba starsza, wiekiem pan, no mocno starszy, no i dwoje uczniów do szkoły.
Mhm.
Dobrze, a też przy okazji taki...
No, także tragedia byłaby no, no, prawie natychmiast, gdyby
Mhm.
Całe, ca,
kierowca no, nie nacisnął mocno na hamulec.
całe szczęście nic się tam nie stało i mamy nadzieję, że nic się tam nie zadzieje. Natomiast też przy okazji kierowca mocno hamujący sprawia, że kierowca z tyłu za nim też może mieć problem.
Tak jest. No dlatego musi być bezpieczna odległość, ale gdyby była jakaś warstewka śniegu albo lodu, to by był jeszcze większy problem.
O, to już właśnie. Bardzo dziękujemy.
Dziękujemy za ten telefon, serdecznie pozdrawiamy, do usłyszenia. Um, tak jest.
I czekamy na kolejne telefony. Właśnie dzwoni ten kolejny pod siedem sześć siedem czterysta czterysta.
Dzień dobry, witamy.
Dzień dobry.
Słuchamy.
Halo?
Tak, słuchamy, słuchamy.
Słuchamy.
Halo?
Halo, halo, słuchamy.
Słuchamy, czekamy na temat, który pan chciałby nam zgłosić.
Mam taki temat związany z rondem, związany z rondem, to jest skrzyżowanie rondo ulicy Kazimierza Wielkiego i Głogowskiego.
Mhm. Dobrze, czyli żołnierzy wyklętych.
Tak, tam na każdym wyjeździe stoi taki słupek żółty, kolorowy.
Dobrze.
Tylko one do czego służą? Uważam, że na tych słupkach powinny być znaki wyjazdowe ze strzałką. Jest to już długo, długo, długo kolorowo tylko stoi, natomiast do niczego nie, nie, nie służy. Myślę, że należałoby zwrócić uwagę, żeby y, służbom drogowym, żeby na tych słupkach Powiesiły znaki okrągłe ze strzałkami, które określają, jak się zjeżdża z ronda. We wszystkich czterech kierunkach.
Mhm, no faktycznie, bo te znaki tam są puste w środku, one są tylko takie jakby na pokaz.
No właśnie, na pokaz, kolorowo stoją.
Chociaż...
Uważam, że one służą do czegoś i należałoby na tych słupkach jednak powiesić te znaki.
Chociaż ja dzisiaj się tamtędy przejdę, to jeszcze sobie porobię zdjęcia, żeby mieć informacje, bo teraz się zastanawiam, czy faktycznie tam są pusto, czy nikt nie zdążył nakleić żadnej naklejki.
Właśnie.
Ale to dobra, to ja sobie sprawdzę.
W każdym razie zgłaszam ten temat. Dziękuję bardzo.
Jasne, mamy zapisane, bardzo dziękujemy.
Dziękujemy.
Rondo Żołnierzy Wyklętych, ulica, skrzyżowanie ulic Kazimierza Wielkiego z Henryka Głogowskiego. Zanotowane, będę dzisiaj tamtędy przechodził, to sobie cyknę fotki i po, po, posprawdzam.
O tych znakach mówił nasz słuchacz?
Tak, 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 tak. Tylko że to zdjęcia są z dwa tysiące dwunastego roku, Kasia.
Mhm, mhm.
Więc y, wtedy mogło być jeszcze tak, jak było, a teraz może być troszkę inaczej.
No dobrze, ale Bartek obiecał, że sprawdzi.
Tak, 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 jak najbardziej.
Tak jest. Cztery minuty mamy do końca audycji. Zapraszamy siedem sześć siedem czterysta czterysta.
Ale coś ostatnio często to te, te okolice zostały poruszone. Wczoraj przecież też y, okolice Kazimierza Wielkiego i Ronda i przy okazji tego sklepu, który tam jest i tej trawy.
Ach, tak, też.
Dzisiaj już dwa razy te malutkie krzaki plus właśnie teraz e, mm, nasz słuchacz w sprawie tych znaków. No to czekamy na kolejne te, tematy. siedem sześć siedem czterysta czterysta. Może ktoś jeszcze ma jakiś temacik, bo zostały nam trzy minutki tylko. O, i proszę.
Właśnie, mamy następny telefon. Dzień dobry, witamy.
Dzień dobry.
Dzień dobry, dziękuję, dziękuję.
Słuchamy.
Wczoraj był ruszony taki gruby temat Odry.
E, tak, nasz słuchacz dzwonił w sprawie właśnie co jest czyje, dlaczego nie ma zaznaczone i tak dalej. No, słuchamy, słuchamy.
Proszę wziąć przykład tych niedobrych Niemców.
Mhm.
Ponieważ oni kiedyś kilkanaście razy przepływałem Odrę wzdłuż, to jest prawie czterysta kilometrów. Z naszej strony jest dorzecze Amazonii, chwasty, krzaki i tak dalej.
No tak.
Natomiast z tamtej strony Niemcy to parę lat temu wykaszali. Teraz puścili stado baranków, owiec, chyba ich jest ich więcej niż na Podhalu.
I tak sobie koszą.
Koszą.
I to jest bardzo prosty, bardzo proste rozwiązanie. Natomiast u nas tylko biorą kasę i nic więcej.
Mhm. No może jest to faktycznie jakieś rozwiązanie. Bardzo dziękujemy w ogóle za ten pomysł, bo pomysł jest doskonały. Ja tak uważam przynajmniej. I gdyby nie był tak doskonały, to na przykład lotnisko Leszno też nie wynajmowałoby owiec i nie mieliby skoszonej pięknie trawy i to naprawdę przy samym, przy samej ziemi, bo te owieczki to jedzą tylko tak, że nie zjedzą wszystkiego, tylko do samej praktycznie ziemi, tak równiutko to robią.
E, I czasami, jeżeli ktoś, nie wiem, z was podróżuje w Krajową Dwunastką w stronę Leszna, to może czasami trafił właśnie na takie wielkie stado owiec. Wygląda to prześlicznie przy okazji też. Bardzo dziękujemy za ten pomysł.
No to mamy kolejny temat. Bardzo, bardzo dziękujemy za ten telefon i kolejny głos w tym temacie, który był wczoraj wywołany w naszej audycji. A jeszcze kilka minut mamy, dosłownie kilka minut w dzisiejszym temacie dla reportera. Ostatnim w tym tygodniu, kolejny będzie we wtorek, bo przypominamy, w najbliższy poniedziałek święto, jedenasty dzień listopada w najbliższy poniedziałek, a dwunastego listopada we wtorek będzie kolejne wydanie naszego tematu dla reportera. Dzisiaj na pewno o dziewiętnastej piętnaście powtórka tej dzisiejszej audycji. A teraz już ostatnia chwila, żeby wybrać numer siedem sześć siedem czterysta czterysta.
Tak jest. Czekamy oczywiście na wasze telefony jeszcze przez tą chwilę, chwilę nie, jeszcze przez ten momencik. Może ktoś jeszcze do nas zadzwoni z jakimś temacikiem, a póki nie dzwonicie, to właśnie przypominamy, tak jak Kasia tutaj wspomniała już, że dopiero temat dla reportera po długim weekendzie we wtorek.
Tak jest.
My już teraz życzymy wam przyjemnego weekendu. Życzymy wam, no co, spokoju przede wszystkim, odpoczynku.
Odpoczynku, jeśli jest potrzebny, relaksu, dobrej zabawy. Um, no i czego możemy jeszcze życzyć?
Wszystkiego można życzyć.
Najlepszego wszystkiego. Wszystkiego najlepszego po prostu.
O, pięknie.
I słoneczka byśmy życzyli. I sobie, i naszym słuchaczom.
Słoneczka. Słoneczko, nie wymyślaj. Słoneczko już było.
Przecież nic nie stoi na przeszkodzie, żeby nie mogło się znów pojawić.
No mogłoby się pojawić. Ale są miejsca, gdzie słoneczko świeci.
Mówisz o naszym regionie?
Argentyna, Chile,
Eee, to dalekie kraje. Co mi tutaj wymyślasz?
Nowa Zelandia.
siedem sześć siedem czterysta czterysta. No to pod ten numer to będziecie dzwonić w temacie dla reportera w najbliższy wtorek, bo teraz już na zegarze mamy dziewiątą czterdzieści pięć.
Koniec.
Dziękujemy za wszystkie dzisiejsze telefony.
Tak jest. I zapraszamy oczywiście, tak jak wspomniałaś, we wtorek. To będzie już który?
dwunastego listopada.
Dwunasty.
Codziennie od poniedziałku do piątku o dziewiątej piętnaście temat dla reportera. Czekamy na telefony w sprawach, którymi waszym zdaniem powinni zająć się dziennikarze Radia Elka Zagłębia Miedziowego i portalu regionu miedziowe kropka p l. Rozejrzyj się dookoła i powiedz nam, co jest nie tak na twoim podwórku, na twojej ulicy, w twoim mieście. Widzisz problem? Zadzwoń. siedemset sześćdziesiąt siedem czterysta czterysta. Codziennie od poniedziałku do piątku o dziewiątej piętnaście. Temat dla reportera.
Powtórka audycji o dziewiętnastej piętnaście.